Próbuję zrobić platynę w każdym Far Cry'u, jaki jest dostępny na PlayStation pięć. Tak więc w tym filmie pokażę wam moją przygodę na Rook Islands w grze Oryginalnie wydany dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwunastego roku, Far Cry trzy jest przez wielu uważany za najlepszą część serii. Dla mnie jest to jedna z tych gier, w którą zawsze chciałem zagrać, ale z jakiegoś powodu tego nie robiłem, mimo że do dziś na mojej półce stoi wersja na PlayStation trzy. Od razu ostrzegam, że w filmie pojawią się spoilery, bo część z czterdziestu czterech trofeów nawiązuje do wydarzeń fabularnych. Mam jednak nadzieję, że nie będą one nikomu przeszkadzać w grze, która w tym roku skończy trzynaście lat. Tak czy inaczej, jeśli film wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić suba, lajka i napisać, co mogę poprawić. Miłego seansu. Wyobraźcie sobie, że macie wakacje i razem z rodzeństwem i znajomymi postanawiacie pojechać w egzotyczne miejsce. Wybieracie wyspy niedaleko Papui Nowej Gwinei, imprezujecie, pływacie w oceanie, skaczecie ze spadochronami. Brzmi fajnie? Tak samo myślał Jason Brody i jego znajomi. No i wszystko było dobrze do momentu, w którym natknęli się na piratów. No i skończyło się to tak.
I like this phone. This is a nice fucking phone.
Na szczęście Grant jako wojskowy wie, co zrobić w takiej sytuacji i razem z Jasonem uciekają z klatki.
That is what they teach you in the army. Follow me.
Chwilę później Jason poznaje najważniejszą umiejętność w całej grze. Rzut kamieniem. Niestety Vaas, czyli nasz troskliwy landlord, chyba skapnął się, że nie ma nas w naszym pokoju, bo znalazł nas sekundy przed wyjściem z obozu i postanowił, że zmniejszy liczebność naszej rodziny.
And then we're going home.
Jasonowi dał jednak trzydzieści sekund na ucieczkę, a ten po chwili zastanowienia zaczął biec najszybciej jak może. W końcu trafia na most jak ten ze Shreka, z tą różnicą, że ten zerwał się już za pierwszym przejściem, a wpadnięcie do wody kończy prolog i odblokowuje trofeum Pierwsza krew. Pierwsza krew. Pierwsze z wielu. W grze można znaleźć tablice ogłoszeniowe, na których znajdują się dwa rodzaje zleceń: Ścieżka łowcy i Poszukiwany martwy. Za wykonanie obydwu dostajemy trofeum, a jako że zostałem zmuszony do zrobienia tego pierwszego i upolowania wściekłych psów strzelbą, to od razu zdobyłem osiągnięcie Złapię wszystkie. Jest jeszcze jeden. Tu jest. Złapię wszystkie! Ukończ zadanie Ścieżka łowcy. No dobra. Szczęśliwie obok mnie przechodzili piraci prowadzący jeńców, a ja będąc dobrym obywatelem postanowiłem ich uwolnić. Możecie się zastanawiać, co to ma do tego filmu. Już wam mówię. Moje strzały zwabiły warany, a ja zabijając je stałem się łowcą łowców.
Nic. Ty, kormoran. Ała! Łowca łowców. Złap i zabij drapieżnika. Okej. Przechodząc dalej, stwierdziłem, że poruszanie się po drogach kontrolowanych przez piratów nie jest zbyt przyjemne i przydałoby się wyczyścić jakiś posterunek znajdujący się w okolicy. Jednemu z takich dużych ptaków przyszedł do głowy ten sam pomysł i z jego pomocą udało mi się przejąć ten obóz bez włączenia alarmu, za co dostałem trofeum Niesłychany. Niesłychany. Co zrobiłem? Wyzwól posterunek bez włączenia alarmu. Okej. Elegancko. W tym momencie powinienem chyba powiedzieć, że na temat fabuły będę mówił możliwie jak najmniej i pomijał fragmenty, które nie dotyczą żadnych osiągnięć. Także nie zdziwcie się, że moje opowieści fabularne nie będą spójne, tak jak w tym przypadku, bo właśnie przenosimy się w czasie do domu doktorka, w którym znajduje się Daisy, czyli jedna z koleżanek Jasona. Jest ona jednak chora i potrzebuje jakiegoś grzyba, który znalazłem po kolorowej przygodzie w jaskini. Za przyniesienie go do doktorka, z nadzieją, że nie użyję go dla własnej przyjemności, a faktycznie zrobi z niego lek, otrzymałem kolejne trofeum – magiczny grzyb. Panie doktorku, przyniosłem grzyba.
I'll be fine. Wait here, all right? I'm gonna find the others.
Nie, ale tam coś się świeciło do zebrania. Czekaj. Magiczny grzyb. Far Cry trzy, jak wiele innych gier, posiada drzewko umiejętności i ja osobiście nie widziałem lepszej formy pokazania tego, jakie odblokowaliśmy umiejki. Chodzi mi o ten tatuaż, który Jason ma na lewej ręce, powiększający się z każdym nowo nabytym skillem. A po pięciu sesjach u tatuatora w gratisie dostałem trofeum Niezła dziara. Jeszcze nie mogę zrobić czysto teoretycznie. Dobra, dawaj to. Niezła dziara. Elegancko. Jako że bardzo lubię podróżować po tym świecie bez większych utrudnień, zostałem zmuszony do wyzwolenia kolejnych outpostów. Chociaż nie wiem, czy słowo zmuszony jest tutaj odpowiednie, bo jest to jeden z przyjemniejszych elementów w tej grze. A za wyczyszczenie trzech obozów odblokowałem osiągnięcie Buntownik z powodem. Buntownik z powodem! Tak jest! Oprócz odblokowywania umiejętności, Far Cry pozwala nam również ulepszać nasz sprzęt dzięki skórom zwierząt. A trofeum Wyrobnik dostałem za zupgrade'owanie go pięć razy. Z czego to? Dobra. Wyrobnik! Tego się nie spodziewałem. Podróżując do kolejnych misji fabularnych, nie omijałem posterunków i podbijałem je na bieżąco. A żeby zrobić to najlepiej jak umiem, musiałem używać aparatu. Po oznaczeniu nim dwudziestu pięciu wrogów otrzymałem nagrodę dla najlepszego wyspiarskiego paparazzi. Wyspiarski paparazzi. Fajnie. Dzięki. Wracamy na chwilę do fabuły i tym razem idziemy na najgorszą randkę. Przynajmniej tak mówi trofeum o takiej samej nazwie. W pewnym momencie ponownie spotykamy się z Vaasem. Niestety nie jest to randka z nim, tylko z dziewczyną Jasona, chociaż atmosfera po chwili stała się naprawdę gorąca. I to nie tak, że coś zaszło, po prostu nasz dobry kolega podpalił cały budynek.
Po uwolnieniu Lizy i przyspieszonym kursie na prawo jazdy dostałem kolejny pucharek do kolekcji. No to ewidentnie była najgorsza randka z możliwych, to prawda. Ale przynajmniej przeżyli. Następne trofeum, Zapiski z dżungli, jest jednym z tych, które odblokowuje się nie robiąc nic specjalnego, bo tak trzeba nazwać zebranie pięćdziesięciu wpisów w poradniku przetrwania. Muszę. Zapiski z dżungli. Co to? Blokuj pięćdziesiąt wpisów. Okej. Po odstawieniu Lizy do doktorka zadzwonił Denis i powiedział, żebym przyszedł do świątyni Rakiat spotkać się z Citrą. Naopowiadała Jasonowi jakichś dziwnych plemiennych rzeczy i dała mu herbatki. Okazało się, że ta herbatka miała chyba w sobie te grzyby z wcześniej, bo nasz bohater miał po niej niezłe halucynacje i dowiedział się, o co chodziło Citrze. Po skończonej sesji tatuowania wyszedłem ze świątyni i dostałem trofeum Jeden z nas. Jeden z nas. Elegancko. Niedługo później pobawiłem się w snajpera i przy okazji zdobyłem osiągnięcie Morski Obłęd za uratowanie Olivera, czyli kolejnego z przyjaciół Jasona. Można powiedzieć, że było warto to zrobić, bo najpierw dostałem komplement,
Hey, nice tats, man.
a później trofeum. Po odstawieniu Olivera do reszty znajomych pokazałem całej wyspie, że śpię na pieniądzach
I gotta do it, man.
i wydałem pięć tysięcy dolarów w sklepie, za co dostałem kolejny pucharek. Śpi na pieniądzach. No proste. pięć tysięcy wydałem. No dobra. Mówiłem już o tym, że lubię, jak na mapie nie ma outpostów. To teraz muszę powiedzieć o tym, że lubię widzieć drogi, po których jeżdżę, w sensie na minimapie, a do tego były mi potrzebne maszty radiowe. Na mapie jest ich w sumie osiemnaście, ale do trofeum pełny zasięg musiałem aktywować tylko dziewięć z nich, co nie zmienia faktu, że tak czy siak aktywowałem wszystkie. Pełny zasięg. Tak jest. Teraz na dłuższą chwilę wracamy do historii, bo odblokuję pięć trofeów fabularnych z rzędu. Pierwszy z nich, Odbij Wall Street, dostałem po maratonie w japońskich ruinach, żeby znaleźć nóż dla Bucka. Jest to ten sam nóż, który wcześniej chciała Citra, więc wchodzi tu mały konflikt interesów, bo Buck ma kolejnego z przyjaciół Jasona. Całe szczęście zabija on byłego żołnierza tym samym sztyletem, więc wszyscy są zadowoleni, bo Kif jest wolny, Citra ma nóż, a ja mam osiągnięcie. Odbij Wall Street. Po dostarczeniu paczki do świątyni dowiadujemy się, że wojownicy Rakiat szykują zasadzkę na konwój przewożący jeńców.
Jason, we are leading an attack against a convoy of prisoners taken by Vaas.
Co się stało? Po kolejnym fragmencie w Sniper Elite gonimy wóz z więźniami i po otwarciu go znowu wita nas Vaas.
You just you miss me?
Okej. Zabiera Jasona na piknik nad jeziorem i opowiada mu definicję szaleństwa.
Did I ever tell you what the definition of insanity?
Po czym wrzuca go do wody z kamieniem przywiązanym do nóg. Jasonowi udaje się jednak uciec i zaczyna gonić ciężarówkę Vaasa. Dociera do śmigłowca i tym razem ginie. Na serio.
Did I ever tell you the definition of insanity?
A może tak nie? Wychodzi z masowego grobu i idzie odzyskać swoje rzeczy. Wyciąga je z szafy, a razem z nimi kolejne trofeum. Nie mówiłem? Lekko zdenerwowany Jason stwierdza, że ma dość swojego byłego landlorda i postanawia się go pozbyć, więc idzie do jego kryjówki, pokonuje hordę jego ludzi i wchodzi do hangaru, w którym zostaje dźgnięty. Tym rozpoczyna się psychodeliczna soluwa z piratem, która kończy się śmiercią Vaasa, chociaż ja nie jestem pewny, czy to prawda, bo Jason budzi się w świątyni Citry i to ona mówi mu o tym, że jej brat umarł.
Vaas is dead.
Faktem natomiast jest to, że odblokowałem kolejne osiągnięcie. Jason nie zatrzymał się jednak na samym Vaasie, postanowił, że zabije też Hoyta, czyli jego szefa. Żeby to zrobić, musiał się jakoś przedostać na drugą wyspę. Dalej nie wiem, dlaczego nie wziął po prostu łódki i nie przepłynął, ale to nie moja sprawa. Poleciał więc samolotem razem z Willisem, czyli ziomkiem poznanym na wyspie, i skoczył ze spadochronem, a za sam ten skok otrzymałem trofeum. Jak latawiec. Co to? Nie wiem, co to było. Na drugiej wyspie trafiamy do Sama i muszę wam powiedzieć, że to chyba moja ulubiona postać w całej grze. Dzięki niemu dostajemy się do Hoyta, a ten chce, żebyśmy pokazali mu, jak pracujemy. Schodzimy do piwnicy, w której mamy przesłuchać więźnia, którym okazuje się brat Jasona. Riley rozpoznaje go, a ten jako starszy brat zaczyna go napalać. Po skończonej rozmowie przychodzi Hoyt i daje nam pucharek za dobrze wykonaną robotę. W tym momencie mogłem rozpocząć ostatnią misję i skończyć fabułę, ale przez to, jak dobra jest to gra, nie chciałem tego robić. Zamiast tego wolałem zrobić kilka innych trofeów i tak zawędrowałem do tablicy ogłoszeniowej i zrobiłem zadanie Poszukiwany martwy. Za to dostałem trofeum z zimną krwią. S? Potem zacząłem szukać dogodnego miejsca na zabicie nożem z lotni, tyrolki albo spadochronu, żeby zdobyć trofeum Co to było. Teraz w tle widzicie moje próby spadochronowe, no nie było to najbardziej produktywne. Na szczęście znalazłem w internecie miejsce, w którym można to bez problemu zrobić z użyciem tyrolki, no i w końcu się udało. Udało się. Co to było? Co to było? Twoja stara. Ostatnim trofeum przed finałową misją była przejażdżka za ukończenie zadania zrzut zasobów, czyli takiego trochę wyścigu, bo musiałem dojechać z lekami do punktu przed upływem czasu. Przejażdżka! Przechodzimy teraz do trofeum Noc Pokera, które odblokowałem za przyjacielską partyjkę w karty z Hoytem i Samem. Całe szczęście, że Sam miał gorsze karty, bo nie gramy na pieniądze, tylko stawiamy nasze życie.
Yeah!
Bo...
Sorry. House rules.
Jak coś, to tego nie było w zaproszeniu. Gospodarz niestety był trochę agresywny i skończyło się solówą na noże. Znowu. Jason zabija w niej Hoyta i przekazuje mi trofeum. Niestety dalej nie dowiedziałem się, co by było, jakbym ruszył analogiem w przód.
To nie! Ej, no nie! Noc pokera. Ale nie. Co by się stało, jakbym to dał do góry? Mogę wczytać? Chcę jeszcze raz. W dalszej części misji ratujemy naszego młodszego brata. Na szczęście miał on licencję pilota i wiedział, jak sterować wielkim helikopterem.
Can you fly a chopper?
No!
You have your pilot license!
Yeah, I got that for a plane!
Well, now's the time to learn!
What? Oh, shit!
No, mniej więcej. Szkoda tylko, że Jason nie powiedział mu, gdzie ma lecieć, bo latał w kółko i przez to musiałem powtarzać ten fragment kilka razy. Riley Spirit. No. No. W końcu jednak dolecieliśmy do domu doktorka, który został zniszczony. Nasz ziomek lekarz powiedział nam, że Citra ma naszych znajomych, więc od razu polecieliśmy do świątyni, gdzie czekał na mnie wybór. Przyjaciele albo Citra. Nie powiem wam, co wybrałem i jakie ma to konsekwencje, oprócz tego, że dostałem ostatnie trofeum fabularne. Niezła jazda. No. Prawda. Ale jeśli chcecie się dowiedzieć, jakie wybory podejmę w kolejnej części, to zapraszam na streamy. Postaram się je robić jak najczęściej, a żeby ich nie przegapić, polecam zasubskrybować mój kanał i kliknąć dzwoneczek obok. Dobra, wystarczy tej autopromocji, idziemy dalej, bo zostało jeszcze osiemnaście trofeów do zgarnięcia. Przyszła w końcu pora na najbardziej żmudną część całej gry. Znajdźki i misje poboczne. Ten etap podzieliłem sobie na dwie części, górną i dolną wyspę. Zacząłem od zachodniej strony górnej wyspy i oznaczyłem wszystko, co było po drodze. Przy okazji robiąc najróżniejsze rzeczy potrzebne do trofeów. Przykładowo, osiągnięcie no to spadamy polegało na spadaniu przez sto metrów i przeżyciu. Zrobiłem to z łatwością, bo wystarczyło pójść w to miejsce i zeskoczyć w dół z najwyższej skały, tak dla pewności. Hop. No to spadamy. Tak jest. Chwilę później, zamiast wdrapywać się na górę, postanowiłem zanurkować na sześćdziesiąt metrów i zdobyć kolejne trofeum. Płyniemy, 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 płyniemy. Odważny czy głupi? Można powiedzieć, że trochę mi się znudziło chodzenie po górach i jaskiniach w poszukiwaniu totemów, bo kompletnie zmieniłem wyspę i postarałem się odblokować trofeum Złe Użycie, które dostałem za...
Stay down!
Pal się! Pal się! <laughs> Złe użycie. Mamy to. <laughs> Parę minut później odblokowałem też osiągnięcie Sokole Oko za zabicie przeciwnika z łuku z odległości ponad siedemdziesięciu metrów. Tak, to był to pierwszy raz, jak używałem łuku w tej grze. Sokole Oko. Tak jest. <laughs> Idealnie mu wybuchło tam. Kolejne trofeum, wymiana igieł, nie wymagało ode mnie żadnych konkretnych wyczynów, tylko wytworzenia jakichkolwiek mikstur dwadzieścia pięć razy.
Wymiana igieł. No i elegancko. Co innego trzeba powiedzieć o piromaniaku. Żeby zdobyć to trofeum, musiałem się trochę postarać, bo zabić pięćdziesięciu przeciwników miotaczem ognia wcale nie jest łatwo. O! Piromaniak! Czyli ten był pięćdziesiąty, dobrze, że to zrobiłem. Warto było. W tym momencie warto powiedzieć o tym, że zmieniłem podejście i postanowiłem wyczyścić wszystkie outposty piratów i najemników, jak najczęściej używając kamieni, nawet wtedy, kiedy było to kompletnie zbędne. Tylko po to, żeby odblokować trofeum Kamień wygrywa za odwrócenie uwagi dwudziestu pięciu wrogów. Zgrało się to idealnie z wyzwolicielem wyspy, bo dwudziesty piąty przeciwnik był z ostatniego obozu, który został mi do wyzwolenia. Więc była to całkiem miła niespodzianka, bo nie musiałem kombinować nic w innych częściach mapy.
I'm getting bored now.
O! Kamień wygrywa. No i, no i fajnie. Akurat ostatni ten, ostatni outpost. Wyzwoliciel wyspy! Wszystkie posterunki. Dobra. Nie był to posterunek w najładniejszym stylu. Muszę przyznać. Nie jestem z niego zadowolony. Ale jest. Inaczej było z trofeum z wielkim hukiem, bo tutaj już musiałem szukać odpowiedniego miejsca, żeby zabić czterech wrogów jednym wybuchem. Na szczęście z pomocą znowu przyszedł mi internet i nie było to nic wymagającego. Z wielkim hukiem! Dobra. W trakcie zbierania wszystkich możliwych znaczników zarabiałem bardzo dużo pieniędzy i nie miałem na co ich wydawać, więc kupowałem wszystko jak leci. Dzięki temu ulepszyłem sobie jedną z broni na maksa i odblokowałem trofeum Odpicowany. Dwa odcienie z czarnym i głęboka dżungla. I w tym momencie odpicowany. Dobra. Po wyzwoleniu wszystkich posterunków coś mi nie pasowało, bo w części z pomieszczeń, w których znajdują się szafy z bronią, były też laptopy z kartami pamięci. A mi jednej brakowało. Przeszukałem więc po mapie wszystkie outposty i znalazłem ostatnią kartę, co dało mi kolejne osiągnięcie. Dobra. Świetna pamięć. Mamy to. Nie wiem, czy się domyślacie, pewnie tak, bo jest to w tytule, ale chcę przejść tego Far Cry'a na sto procent, przynajmniej według podręcznika, który jest dostępny w menu. Z samą platyną czułbym się, jakbym nie skończył tej gry, tak więc musiałem zrobić wszystkie zadania z tablic, próby rakiet, zrzuty zasobów i misje poboczne. W tym momencie, tak jak mi się chciało, tak mi się odechciało, ale jak powiedziałem, tak zrobiłem i dzięki tym wszystkim zadaniom wbiłem wystarczająco doświadczenia, żeby odblokować wszystkie umiejętności i zdobyć trofeum Dziara po całości. W tym momencie odblokowuję ostatnie, ostatnią umiejętność.
I dziara po całości jest moja. Dobra, pokaż mi ten tatuaż.
Hey, nice tats, man.
W międzyczasie nauczyłem się robić specjalne mikstury, które przykładowo pozwalały mi zabić kogoś jednym strzałem, a za wykonanie takiej dostałem trofeum Dobry Towar. I mamy dobry towar. To, to jest dobry towar. Niestety ta mikstura chyba nie działa na zwierzęta, bo idąc walczyć z nieśmiertelnym niedźwiedziem, użyłem jej i nie zabiłem go na raz. Smacny. Avada Kedavra! Aha! Czemu ty żyjesz? Miałeś nie żyć! Miałeś nie... Oszukali mnie. Banda polskich decydentów. Za to po zabiciu go wziąłem jego skórę razem z kolejnym pucharem. Oszukałem cię. Cześć, misiu. To jest ten cały Kubuś Puchatek? Daj swą skórę. I tak oto zostałem kłusownikiem. Udało się. Nieśmiertelny niedźwiedź okazał się śmiertelny. W tym momencie zostało mi już tylko pięć trofeów do zdobycia, łącznie z tym platynowym, ale punktów w podręczniku zdecydowanie więcej, więc zabrałem się do zbierania przedmiotów kultu i po sześćdziesięciu takich dostałem trofeum Archeolog. I cyk, archeolog. Tak o. Jeszcze tylko sześćdziesiąt. Po wielu przebytych kilometrach znalazłem też wszystkie listy zaginionych i odblokowałem kolejne osiągnięcie. Uwaga, uwaga. Bierz wszystkie listy. Jedną z misji zostawiałem na koniec, bo do trofeum Wielki Szu musiałem wygrać w pokera tysiąc pięćset dolarów. Właśnie ta misja pozwala mi grać, dopóki nie wygram, a stawka tam wynosi dwa tysiące, więc wystarczy jedno zwycięstwo i trofeum przychodzi w gratisie. Jednak mimo wielu starań nie szło mi najlepiej, ale kiedy już wygrałem, to sam nie byłem tego świadomy.
Son of a bitch.
S? <laughs>
I can't believe I won.
I wielki szu, cyk. Po wykonaniu wszystkich zadań z tablic, zrzutów, sidequestów, prób rakiet, znalezieniu wszystkich listów, kart pamięci i przede wszystkim aż stu dwudziestu przedmiotów kultu, w końcu zobaczyłem cały tatuaż Jasona i magiczną liczbę w podręczniku. Nie wiedziałem, że tego dożyję. O! Teraz ma skrzydełka chyba. Ale ma dziarę. Tak, teraz jak tu wejdę, to jest sto procent. Ale ciągle nie zobaczyłem platyny, a to dlatego, że najtrudniejsze trofeum zostawiłem na koniec. Hejka do internautów, bo tak nazywa się to osiągnięcie, polega na znalezieniu człowieka, który na okładce gry jest zakopany obok Vasa. W chwili, gdy go znajdę, skończę tą piękną przygodę, a jeżeli wam również się ona podobała, to przypominam o zostawieniu lajka i komentarza. Wielkie dzięki i do następnego. Siema.
Uwaga! Uwaga! Dżungla drugim domem! Teraz idę popłynąć.